Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Rewolucja w domu Rozenek. Zaczęło się od syna. Rewolucja w domu Rozenek. Zaczęło się od syna. W 1999 roku opowiedziała o wielkich zmianach, które jakiś czas temu zaszły w jej domu. Wydawaby się mogło, kreska em bodziutka Małgonia opowiedziała mediom kreska wszystko, co tylko by było do wyjawienia. Musimy przyznać, kreska szanujemy ją za profesjonalne podejście do roli celebrytki. Rozenek, jako jedna z nielicznych, nie udaje wielce obra kreska onej na media plotkarskie, bo doskonale zdaje sobie sprawę, kreska to w banie ilo publikacji na jej temat przekłada się na stan jej konta. Rozenek na imprezach nie stroi fochów, nie ucieka paparazzi, zawsze znajdzie czas dla reportera proszącego o wywiad. W komentarzach CZ100 piszecie nam, kreska M Majdany za chwil wyskocz z lodówki, bo tyle o nich piszemy. Mamy dla was ZB wiadomo niebawem będzie tego więcej, gdy kreska ich nowy program typowany jest na hit wiosennej ramówki TVN, a stacja SB nie z tego, kreska E swoje programy promowa potrafi. Dlaczego o tym wszystkim wspominamy? Bowiem wydawa bo nam si, kreska M Małgorzata i Radosław wyznali mediom i kreska wszystko i niczym więcej nas nie zaskocz. Okazuje się jednak, kreska E to nieprawda. Perfekcyjna w rozmowie z Twoim Imperium opowiedziała o kreska lwieniowej rewolucji, która niedawno dokona się w ich domu. O co chodzi? Kilka miesięcy temu cała nasza rodzina przeszła na wegetarianizm, obwieci Rozenek. Zaczęło się od Stasia, który jest niezwykle wrakreska-liwym CH bobcem i pewnego dnia owiadczyp, kreska e nie będzie ju kreska jadł misa. W dodatku oczekiwa przecinek kreska e my te kreska przestaniemy to robi. Musiałam przestawić się na prowadzenie dwóch kuchni, zapewnienie nam wszystkim odpowiednich składników od kreska ywczych.
Ale im więcej dowiadywałam się na ten temat, tym bardziej bybam skabon na przejna diet bez mięs n. Rados bafu znap, kreska e on te kreska jest w stanie odstawi miso. I tak w banie sista bo. Powiem więcej, dzięki tej diecie dzisiaj zdecydowanie lepiej się czujemy i zamierzamy w niej wytrwa, zapewnia Małgorzata. Co czujemy? Kreska E niebawem na rynku pojawi się XI kreska K kulinarna z perfekcyjnymi wegetariańskimi potrawami. Wtedy to dopiero Rozenek mo kreska E zacz rzeczywiście wyskakiwa z lodówki.